W ostatnim czasie przez południowo-zachodnią Polskę przeszły katastrofalne powodzie, które wstrząsnęły całym krajem i zaangażowały ogromne siły zarówno służb, jak i osób prywatnych do pomocy. Poszkodowani byli ludzie, którzy w jednej chwili tracili dobytek całego życia, jak i zwierzęta. Wiele osób zastanawia się jednak, jak bardzo katastrofalna w skutkach była powódź w 2024 roku. Nie tyle materialnie, co w kontekście ludzkiego życia. W związku z tym w sieci pojawiły się różne doniesienia. Część z nich wskazywało, że władze nie podają prawdziwych danych oraz że rzekomo podają celowo mniejszą ilość ofiar niż rzeczywista. Wskazywano, że ponoć kwalifikowano śmierci w aucie w zalanych rejonach jako wypadki komunikacyjne, aby zmniejszyć rozmiar tragedii. W związku z tymi plotkami Komenda Główna Policji wydała oficjalne oświadczenie, w którym podała, że obecnie jest 9 ofiar śmiertelnych powodzi, których zgony można zakwalifikować jako utonięcie. Jedna z nich została znaleziona w samochodzie, co ma wskazywać, że nie kwalifikuje się takich zgonów jako wypadki komunikacyjne. Machina domysłów w sieci jednak już ruszyła. W podcaście jednego z byłych pracowników TVP, Krzysztofa Ziemca, jego gość, vloger Radosław Pogoda, powiedział, że w wyniku powodzi mogło zginąć nawet 400 osób. Jednak służby wymieniają, że ciała znaleziono odpowiednio w Nysie, Bielsku Białej, Nowym Świętowie, Kłodzku, Stroniu Śląskim i Lądku Zdroju. Jak wskazywali funkcjonariusze, jedna osoba jest nadal poszukiwana. Szybkie działania służb i duże zaangażowanie sił, które doprowadziły do szybkiej ewakuacji, sprawiły, że udało się uniknąć większej ilości ofiar śmiertelnych żywiołu, który spustoszył wiele miast. Z pewnością wielu z nas nie trzeba nawet przypominać obrazów dotyczących scen, jakie rozgrywały się w naszym kraju tak niedawno. W wielu miejscach ruszyła również pomoc dla zagrożonych zwierząt. Zaznaczano, że jeśli ktoś ucieka, żeby chociaż odwiązał lub wypuścił zwierzęta, by same miały szansę się uratować. Ewakuowano schroniska, organizowano pomoc materialną. W tej chwili powodzianie mogą nadal liczyć na wsparcie z całego kraju, gdzie organizowane są chociażby zbiórki rzeczy pierwszej potrzeby. Służby zatroszczyły się o tymczasowy dach nad głową dla osób, które nie mogą jeszcze wrócić do swoich domów. Pomocą objęci zostali również przedsiębiorcy, gdyż rząd wprowadził specjalną specustawę, która wprowadza wiele ułatwień mających pomóc wrócić do funkcjonowania jak najszybciej w tej trudnej sytuacji. Nie zapominajmy bowiem, że wszyscy ci ludzie potrzebują pracy, do której nie zawsze mają możliwość od razu wrócić, czy to z przyczyn leżących po stronie firmy, czy też ich osobistej. Powódź zmusiła do ewakuacji niemal 5000 osób. Od początku w działaniach wzięło udział 43 621 policjantów oraz użyte zostały środki – drony, pojazdy, autobusy w liczbie 17 516. Zablokowanych jest nadal 89 dróg, 5 krajowych, 15 powiatowych i 69 gminnych.
Podczas otwartej dla mediów części posiedzenia Rady Ministrów premier Donald Tusk potwierdził, że nadal mówimy o 9 ofiarach śmiertelnych znalezionych na terenach powodziowych. Wskazał, że w tej grupie najprawdopodobniej znajduje się obywatelka Czech, która jeszcze zginęła po stronie czeskiej, oraz jeden Niemiec i 7 obywateli Polski. Wyraził również nadzieję, że ponury okres dezinformacji o rzekomym ukrywaniu przez rządzących prawdziwej liczby ofiar już się zakończył. Sytuacja w wielu miejscach dotkniętych powodzią nadal jest trudna. Pozostaje nam mieć nadzieję, że teraz można skupić się już głównie na odbudowie i naprawianiu strat, a ilość ofiar śmiertelnych już nie wzrośnie. Wiadomo, że wśród zmarłych w wyniku wielkiej wody są mężczyzna z miejscowości Krosnowice, mężczyzna z Bielska Białej, kobieta z miejscowości Nowy Świętów i mężczyzna z Nysy, a także kobieta z Lądka Zdroju. Z pewnością są to wielkie ludzkie tragedie i dramaty całych rodzin. Wszyscy dotknięci powodzią jeszcze przez wiele miesięcy będą potrzebowali wsparcia w odbudowie tego, co zostało im zabrane, w czym z pewnością możemy wspierać poprzez zweryfikowane zbiórki i rozmaite akcje pomocowe. Warto jednak uważać na te fałszywe, których, jak informuje policja, również w ostatnim czasie pojawiło się wiele. Uważajmy więc na tych, którzy próbują oszukać i zarobić na ludzkiej tragedii.